Co on ma zrobić z tą swoją schizofrenią, jak on nie chce przejść do naszego tam kościoła, zboru i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. W ogóle zapomnijcie o tym, że przejście do jakiegoś tam zboru, kościoła i tak dalej uleczy schizofrenię. W ogóle nie o to chodzi. W ogóle nie o to chodzi. Chodzi o ustosunkowanie się do rzeczywistości duchowej. Rzeczywistość duchowa jest taka, że albo w niej jesteś pod tyranem tego świata, albo jesteś pod Jezusem, tak? Albo masz, jesteś w rzeczywistości duchowej z Jezusem, pod Jego panowaniem, albo jesteś w rzeczywistości duchowej pod tyranem tego świata. Przejście do jakiegokolwiek kościoła, zmiana wiary na papierku czy gdzieś tam, nic nikomu nie pomoże w stosunku do rzeczywistości duchowej. Byliśmy w Polsce wychowani, że to Bóg nas potrzebuje z jakiegoś powodu, a nie my Boga potrzebujemy. Ja byłem wychowany, że to Bóg mnie potrzebuje w niedzielę w kościele, Bóg mnie potrzebuje, żebym dawał na ofiarę, Bóg mnie potrzebuje, żebym tam klękał w odpowiednim momencie i wstał w odpowiednim momencie. Bóg mnie potrzebuje, żebym e, wspierał jakieś tam akcje finansowo i tak dalej. To Bóg mnie potrzebuje, nie ja Boga. E, ja byłem ważniejszy niż Bóg, nie? W tej takiej, e, w polskim wychowaniu. Mm. Widzicie, Bóg nas potrzebuje. Na przykład powstała ustawa w Polsce o, tam, o tych wartościach religijnych, uczuciach religijnych i tak dalej, która teoretycznie miała bronić mniejszości religijne, nie? A tak naprawdę w większości jest wykorzystywana, żeby bronić katolicyzm. Jak ktoś tam na jakimś marszu pomaluje to bóstwa katolickie inaczej, no to, no to jest oskarżany i tak dalej. I widzicie, i to jest pokazane coś takiego, że te bóstwa katolickie, te bóstwa religijne, one nas potrzebują. Na przykład my potrzebujemy te bóstwa obronić ustawą. My potrzebujemy o te bóstwa bronić w sądzie. My potrzebujemy za te bóstwa, nie wiem, walczyć na krucjatach. Tak to było w historii, nie? My potrzebujemy stwarzać inkwizycję, która będzie broniła naszych wartości. To wartości katolickich. My potrzebujemy bronić wartości katolickich, stawać w obronie wartości tam chrześcijańskich nazwanych nawet, nie? My potrzebujemy stawać w obronie. To Bóg nas potrzebuje. E, tak jesteśmy wychowani. Przynajmniej ja tak byłem wychowany, że to Bóg mnie potrzebuje, nie? W ogóle przejście do świadomości, że to ja Boga potrzebuję, a nie Bóg mnie, w ogóle to po prostu dla mnie to było kosmos po prostu, nie? Że to ja Boga potrzebuję, a nie Bóg mnie. Ale prawda jest taka, że to ty Boga <laughs> potrzebujesz, tak? Że to ja Boga potrzebuję, tak? Po pierwsze potrzebujemy do zbawienia. Do, do zbawienia my potrzebujemy Boga. Nie jesteśmy w stanie, słuchajcie, przystąpić do Boga Ojca. Bóg Ojciec powiedział, że zjadając owoc poznania dobra i zła, przychodzi na człowieka śmierć. Urodziliśmy się z duchem, który umiera. I my potrzebujemy Boga. Potrzebujemy jakoś wrócić do Boga. Potrzebujemy mieć drogę do Boga utorowaną, tak?
To nie Bóg nas potrzebuje. Bóg nie potrzebuje, wiesz, twojego wielbienia Boga. Bóg nie potrzebuje twojej chwały, nie potrzebuje twojej opinii o Bogu, nie potrzebuje twojej walki o wartości religijne, o wartości e, żadne takie. To ty potrzebujesz zbawienia. To ja potrzebuję Zbawiciela, ty potrzebujesz Zbawiciela. Potrzebujemy mieć drogę do Boga, jakąś drogę do Boga, tak? I jedyną drogą, która nam daje przystęp do Boga, nie są rytuały, nie są sakramenty, nie jest wprawianie się w odpowiedni trans, nie jest powtarzanie żadnej modlitwy, tylko jest Jezus Chrystus, który jest drogą, prawdą i życiem. Przyjęcie Jego jako swojego Zbawiciela daje nam przystęp do Boga. Jesteśmy już sprawiedliwi i święci w Jezusie, tak? Bo nikt nie był w stanie się uświęcić sam, nikt nie był w stanie być sprawiedliwy sam bez Niego i tak dalej. Tylko to my potrzebujemy. To jest w ogóle inna koncepcja, że to my potrzebujemy Boga, a nie Bóg nas. Nie Bóg nas. Owszem, owszem, nawet w tym tak zwanym protestantyzmie, jak się tam załączy różne, wiecie, filmiki i tak dalej z Ameryki czy skądś tam, to widać, że też ludzie po prostu trochę wykorzystują e, na przykład ten protestantyzm do, nie wiem, zbierania pieniędzy, tak? I to jest sekta, która zbiera pieniądze, gdzie ja jestem, nie? Dziesięciny zbierają, nie? I tak dalej. Słuchajcie, przeróżnie było z tymi dziesięcinami w historii, o tym jeszcze będę opowiadał. Ale owszem, zdarzają się zwiedzenia, zdarzają się ludzie, którzy wykorzystują to i tak dalej <clears throat> dla swoich korzyści. Zdarzają się. Zdarzają się. Robią czasami cudzołóstwo z Bogiem i tak dalej, nie? Ale to w ogóle nie o to w tym chodzi. Po pierwsze, podstawa. Ty potrzebujesz Boga i ja potrzebuję Boga. Druga sprawa. Jeżeli chodzi o przyłączenie się do jakiegoś zboru, kościoła i tak dalej, to jesteśmy społecznością wywołanych, tak? Biblia cały czas mówi o społeczności, nie mówi o jednostkach wywołanych, tak? Nie mówi o jednostkach wywołanych. Na przykład mamy modlitwę na językach, która nas buduje, tak? Ale jest wyjazd, wyraźny jest, że tak powiem, przykaz, że przede wszystkim liczą się proroctwa, które budują Kościół. Budują społeczność wywołanych, a nie budują jakieś jednostki personalne, nie? Więc potrzebujemy tej społeczności. W społeczności są różne konflikty, są błędy innych, są błędy nasze, yy, są przeróżne rzeczy w społecznościach się dzieją. Dzieją się przeróżne rzeczy w społecznościach, tak? Jeśli chcecie wiedzieć, jakie się błędy w społecznościach działy, to otwórzcie Apokalipsę, Księgę Objawienia, tą ostatnią. I tam na początku są listy do siedmiu zborów. No i tam się działy te przeróżne dziwne rzeczy, tak? Różne, no różnie tam anioł się do nich odzywał. No już się błędy różne dziwne działy i się będą takie błędy różne dziwne działy i dzieją się. Ale w ogóle nie na tym się skupiajcie. Potrzebujesz społeczności, fakt.
Tak, potrzebujesz społeczności chrześcijańskiej, tak? Potrzebujesz społeczności wierzących, potrzebujesz społeczności braci, z którymi będziesz miał, że tak powiem, jedność, zgodę i tak dalej. Potrzebujesz tej społeczności. Ale przede wszystkim potrzebujesz Boga. To wiesz, ta społeczność sobie bez ciebie poradzi. Jedna społeczność sobie bez ciebie poradzi, druga społeczność sobie bez ciebie poradzi, społeczność sobie bez ciebie poradzą. Bóg sobie bez ciebie poradzi. Ale ty sobie bez Boga nie poradzisz. Jeżeli chcesz wyjść z tych rzeczywistości duchowych, które cię więżą w czymś i tak dalej, musisz mieć odpowiedni stosunek do tego. Musisz przyjąć zbawienie i przyjąć władzę i panowanie Jezusa Chrystusa w tej rzeczywistości duchowej. Wtedy jesteś w stanie wyjść z tych wszystkich schizofrenii i innych y, dziwnych dolegliwości psychicznych, fizycznych i tak dalej. Wtedy wiesz, kto panuje i przyjąłeś to panowanie. Jeżeli się buntujesz przeciwko temu panowaniu, jeżeli chcesz, żeby kto inny panował, tak? Bo w Kościele katolickim na przykład Królowa Niebios panuje w rzeczywistości duchowej. Też są takie koncepcje. I jeżeli Królowa Niebios jest drogą do Boga i ona panuje w rzeczywistości duchowej, ma jakiś, wiesz, przystęp do, ona ma dopiero przystęp do Jezusa, ona u Jezusa prosi o łaski, żeby Jezus uprosił u Boga jakieś łaski. Taka droga jest mniej więcej, nie? Że są święci, którzy tam podchodzą do Jezusa, bo Jezus jest taki tutaj stoi i siedzi, taki niedostępny, nie? I są święci i to jest tak na przykład Królowa Niebios podchodzi i Jezu, proszę, ubłagaj u Ojca jeszcze tamto dlatego i tak dalej. Podchodzi święty Alojzy i Jezu, proszę, ubłagaj u Ojca. I Jezus się zastanawia, mm, no dobrze, to może pójdę do taty coś ubłagać, nie? No takiej koncepcji się żyło, tak? Biblia mówi zupełnie inną koncepcję. Jezus objął panowanie i Jezus, i, i my przychodzimy do Jezusa, tak? Nie, nie potrzebujemy pośredników do Jezusa. Ale to my Jego potrzebujemy, a nie On nas. Po prostu, nie? No owszem, możemy się zgłosić do Jezusa. Jezu, chcę czynić Twoją wolę. Jezu, chcę poznać Twoją wolę dla mojego życia, chcę ją czynić, chcę, chcę Ci służyć po prostu, tak? I tak dalej. Ale to jest od nas już zależne. Jezus sobie bez nas poradzi. Jezus objął panowanie. Jezus objął panowanie. Pytanie, czy my chcemy w tym życiu, że tak powiem, przystąpić do tego, co On objął i przystąpić do tego zwycięstwa Jego, tak? Czy chcemy sobie żyć po swojemu, zdecydować, jak sobie postąpimy, jak sobie będziemy żyć, zdecydować, jak sobie umrzemy, zdecydować, co z nami po śmierci. Mamy to prawo. Masz to prawo zdecydować o tym po prostu. Decyzja jest po twojej stronie. Nikt cię do niczego, że tak powiem, nie przymusi. Owszem, ja będę przymuszał, bo ja taki mam charakter. Postaram się już mniej przymuszać. Yy, I tak dalej, bo wiem, co możesz zyskać, więc tak naturalną siłą mojej rzeczy, woli, nie wiem, wykorzystam jakieś techniki manipulacji, żeby cię przymusić, cokolwiek, tak? Żartuję może, ale no wykorzystam wszystko, co umiem, tak, żeby cię jakoś temu do, ku temu zachęcić, tak? Zrobię to przeróżnymi dziwnymi metodami, nie? <clears throat> I oczywiście możesz im przez to nie ufać, nie? Możesz y, przez to nie ufać. Zgadza się, tak? Możesz na przykład popatrzeć, o nie wiem, oni tańczą na rynku, tam na przykład to, co nasz mój kościół robi, oni tańczą na rynku z flagami, nie? I tak wiesz, manipulują ludźmi, w ogóle w hipnozę wprawiają w trans, żeby zachęcić i tak dalej. Wiesz, naprawdę słuchajcie, nic z tego nie mamy. To ma zupełnie inne znaczenie i mówimy o tym znaczeniu na rynku, co my robimy tak naprawdę, że wielbimy Boga, tak, przede wszystkim, i to jest podstawa. W Starym Testamencie wiele razy było o wielbieniu Boga, na przykład flagami, tańcami, podskokami, nie wiem, klaskaniem, czymś takim. Przed różnymi rzeczami było wielbienie Boga. Jak sobie poczytacie, jak wyglądało wielbienie Boga w Starym Testamencie. My to po prostu robimy, tak? To, że to jest dzisiaj odczuwane jako próba jakiejś manipulacji, co nas to obchodzi, za przeproszeniem, jak to świat odczuwa? Nie dla świata to robimy, tak? Więc zapomnijcie o czymś takim w ogóle. Ale przede wszystkim tematem tego nagrania jest to, że to ty potrzebujesz Boga, a nie Bóg ciebie. Ty na przykład, jeżeli masz te problemy psychiczne, to potrzebujesz uporządkować sobie sprawy duchowe. Potrzebujesz uporządkować sobie sprawy duchowe. Kto jest w twoim sercu Panem postawiony? Podstawowa sprawa. I jakie ten Pan ma znaczenie w świecie duchowym. Bo jeśli w twoim sercu Panem jest nie Jezus, tak? To jakie ten ktoś ma znaczenie? Na przykład Panem jest Kościół katolicki. Członkostwo w Kościele katolickim jest twoim Panem, tak? To jakie członkostwo w Kościele katolickim ma znaczenie w świecie duchowym? I czy to znaczenie w tym świecie duchowym pozwoli ci wyjść z tej twojej schizofrenii, z tego wszystkiego, co cię tam gnębi? Czy to znaczenie w tej rzeczywistości duchowej? Ja nie wiem, moim zdaniem nie. Moim skromnym zdaniem członkostwo w Kościele rzymskokatolickim, członkostwo w jakimkolwiek innym kościele, zapisanie się do jakiegokolwiek innego kościoła nie daje ci żadnej, e, mm, no momencik, zaraz powiem jeszcze jak udaje, ale nie daje ci praktycznie żadnej takiej e, siły duchowej. Nie daje ci żadnej siły duchowej członkostwo w żadnym kościele. Po pierwsze, siłą duchową jest Jezus Chrystus, która jest w stanie dać ci, że tak powiem, jakieś, że tak powiem, siłę do opanowania rzeczywistości duchowej, która jest wokół ciebie. I to jest podstawowa sprawa. To jest Jezus Chrystus. I On objął panowanie. Jeżeli On jest twoim Panem, to będziesz miał tą siłę, żeby uporządkować te sprawy dookoła. Jeżeli będzie to jakieś członkostwo, będzie twoim Panem, no nie, przykro mi, nie będziesz miał żadnej siły, bo nie ma członkostwo siły żadnej mocy. Po prostu ma moc prawną, więc to jest fakt, że ma moc prawną i to mówiłem w tych nagraniach o apostazji, że Biblia wyraźnie mówi, że członkostwo w danej organizacji, przez to członkostwo tak naprawdę y, mamy udział w grzechach danej organizacji, więc warto, że tak powiem, tego udziału nie mieć, nie? Y, Warto tego udziału nie mieć. Poza tym też wyraźnie jest powiedziane, że zbory mają swoje, swoje anioły, no ale to jest, ale przede wszystkim, żeby być członkiem jakiegoś zboru i tak dalej, to jest podstawowa sprawa. Trzeba przyjąć Jezusa jako swojego Pana i Zbawiciela, tak? I później jest społeczność świętych, która się za ciebie modli i tak dalej. Jest społeczność świętych, jest, są aniołowie danych zborów, kościołów i tak dalej. To jest inna sprawa. Ale podstawową sprawą jest przyjęcie Pana Jezusa jako swojego Pana i Zbawiciela i ogarnięcie się w tej rzeczywistości, tak? Potem jest społeczność świętych. To jest też fakt i o tym nie wolno zapominać, tak? Bo są wolni chrześcijanie i tak dalej, którzy też sobie próbują poradzić w życiu bez tej społeczności. Ja też tak próbowałem, że co tam społeczność i tak dalej, gdzie tam, ja mądrzejszy jestem od tego wszystkiego, nie? Nie, gdzie jest społeczność i tak dalej, są społeczności więksi, mniejsi, e, mądrzejsi, mniej mądrzejsi, bardziej objawieni, mniej objawieni i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. E, <clears throat> społeczność polega przede wszystkim nie na tym, co zyskujesz ze społeczności, tylko na tym, jak możesz służyć dla społeczności. Na tym polega społeczność. Jezus był największym królem w tej społeczności, bo Jezus nam najbardziej usłużył. Wziął od nas nasze grzechy, wziął wszystko, tak, i usiadł na tronie, w sensie na krzyżu yy, swoim. Tam został nazwany królem. E, więc w społeczności się usługuje i przede wszystkim po to jest społeczność. Więc przystępowanie do społeczności tak naprawdę przystępujesz po to, żeby przede wszystkim usługiwać, tak? A nie żeby tobie usługiwali. Owszem, będą tobie usługiwali, ale przystępujesz po to, żeby usługiwać. I oczywiście tu się pojawi, o jaka wielka sekta, szukają nowych sług i tak dalej, nie? No pewnie. No pewnie, że szukamy nowych sług i tak dalej, ale przede wszystkim to jest dla ciebie. I zabrzmi to, o jak ja tu manipuluję i tak dalej. No pewnie, że manipuluję, bo tak to brzmi. Tak, tak to brzmi, ale jeżeli nie przystąpiłaś, nie przystąpiłeś najpierw do zbawienia, nie przyjąłeś zbawienia, to nie jesteś w stanie tak naprawdę nic wiedzieć o Bogu. Bo o Bogu objawia nam Jezus Chrystus, jaki jest Bóg. Proś Jezusa, żeby ci zaczął objawiać, jaki jest tak naprawdę Bóg i co tak naprawdę Bóg zrobił. I to jest dopiero pierwsza podstawowa droga. Jezus może ci objawić, jaki jest Bóg. Wcześniej, zanim ci Jezus objawił, jaki jest Bóg, jeżeli nie przyjąłeś, nie przyjąłeś zbawienia, masz tylko swoje domysły tak naprawdę. Nie jesteś w stanie ogarnąć tego. Ja na przykład, tu miałem takie nagranie z Kamilem wcześniej, tym takim pastorem z Warszawy. Ja Kamila znałem wcześniej. Ja mu totalnie nie ufałem. Ja mu totalnie przez wiele lat nie ufałem, bo ja nie wierzyłem, że on ma naprawdę taki pokój.
Że on ma naprawdę pokój Boży. Nie? Ja nie wierzyłem. Ja psychologicznie po prostu na to patrzyłem, sobie myślę, że to jest niemożliwe, nie? On coś tam ukrywa pod spodem, on tam pod spodem ma jakieś inne myśli, on tam pod spodem coś innego i tak dalej, i tak dalej, nie? Ja nie wierzyłem po prostu, bo ja psychologicznie myślałem, psychoanalitycznie, nie? I wiedziałem, że ludzie nie mają takiego pokoju jak on, nie? Dopiero, wiesz, zacząłem wierzyć temu, co w Biblii i w Biblii jest napisane, że będziemy mieli pokój ponad wszelkim zrozumieniem, tak? I tak dalej. No i sobie myślę, i teraz wiem, że on ma naprawdę ten pokój ponad wszelkim zrozumieniem, bo sam doświadczyłem tego pokoju ponad wszelkim zrozumieniem, kiedy wszystko dookoła się wali, a ja jestem w stanie mieć pokój. Ja jestem w stanie mieć pokój, tak? Sam tego już doświadczam. I to jest, słuchajcie, zupełnie coś innego, zupełnie inna bajka. Więc podsumowując, ty nie potrzebujesz, Jezus cię nie potrzebuje, tak? To ty potrzebujesz zbawienia. Ty potrzebujesz zbawienia, dlatego trzeba przystąpić do zbawienia. Nie przystąpienie do zbawienia to nie jest przystąpienie do pierwszej komunii, nie jest przystąpienie do w ogóle komunii i tak dalej. To w ogóle nie o to chodzi. Nie o to chodzi, żebyś ty uklęknął i ci podali jakiś tam opłatek czy coś tam, jakieś ciastko, nie? To nie jest przystąpienie do zbawienia. To nie jest przystąpienie do Jezusa, to nie jest przystąpienie do komunii z Bogiem. Komunia, jedność z Bogiem, to jest przystąpienie do Boga przez Jezusa Chrystusa, przez przyjęcie Go za swojego Pana i przez uznanie Go za Zbawiciela. Nigdzie w Biblii nie ma czegoś takiego, że dzieje się to w momencie, w którym pierwszy raz jesz opłatek, tak, jesz chleb, tak, i, i, i pijesz wino. Nigdzie w Biblii tak nie jest napisane, nigdzie w Biblii się w ten sposób to nie robi. W Biblii się robi to w ten sposób, że się uznaje Go za Pana swojego życia i zaczyna się wierzyć w to, że Bóg wzbudził Go z martwych. Tak się przystępuje do komunii z Jezusem, czyli do jedności, to tak naprawdę do, przyznaje się, że Jezus jest twoją drogą. Tak się do tego przystępuje. I to jest przystępowanie do komunii, tak? To jest przystępowanie do jedności z Bogiem. Przez Jezusa Chrystusa mamy tą jedność z Bogiem, nie? I to jest to. To jest to, owszem, mamy robić na pamiątkę tam różne rzeczy i tak dalej, ale to jest zupełnie inna sprawa. To jest już sprawa życia chrześcijańskiego. Ale przede wszystkim to ty potrzebujesz Boga, a nie Bóg ciebie. Bóg cię nie potrzebuje w statystykach, Bóg cię nie potrzebuje w tym, żeby tam większa liczba chrześcijan była gdzieś zapisana, nie? Bóg cię do takich rzeczy nie potrzebuje. Owszem, Bóg prosił. Jezus na przykład prosił o apostołów i tak dalej, o Boga, żeby, bo szatan chciał ich przesiać, nie? I tak dalej. Tak, ale to jest zupełnie coś innego. To nie jest, że to, że Jezus cię potrzebuje i Jezus sobie bez ciebie nie poradzi. Zapomnij w ogóle o tej teologii. Jezus sobie poradzi bez twoich pieniędzy, Jezus sobie poradzi bez ciebie, Jezus sobie poradzi bez twojego członkostwa. Jezus sobie poradzi bez ciebie. Ty sobie bez Jezusa nie poradzisz. Okej, trzymajcie się, hej.